W Kazachstanie doszło niedawno do prawdziwej rewolucji. Wyzwoliła ją szokująca podwyżka cen paliw i gazu. Co więcej, była to udana rewolucja, a zgodnie z dekretem prezydenckim Nursułtana Nazarbajewa rząd Kazachstanu został odwołany ze skutkiem natychmiastowym. Co za tym idzie, obywatele właśnie obalili rząd w Kazachstanie. Powodem były podwyżki cen prądu i gazu. Mieszkańcy podpalili własną stolicę Alma-Ata z powodu podniesienia ceny skroplonego gazu o 316%. Warto zaznaczyć, że w tym samym czasie w Polsce cena gazu ziemnego dla przedsiębiorstw wzrosła rok do roku o 345% i nikt się nie buntuje, tylko wszyscy grzecznie płacą albo zwijają biznes. A tymczasem w Kazachstanie właśnie z powodu kosmicznych cen paliw i gazu wybuchła realna rewolucja. Prezydent kraju, aby ratować swoje stanowisko, poświęcił rząd, co jednak nie uspokoiło wściekłego tłumu. Mieszkańcy Kazachstanu doszli do wniosku, że już wystarczy i postanowili odebrać władzę siłą. Były to sceny podobne do zeszłorocznego szturmu na kongres w Waszyngtonie. Reakcją władz było odcięcie internetu w całym kraju i ogłoszenie stanu wyjątkowego. W sieciach społecznościowych można zobaczyć wiele filmów z Kazachstanu, a sceny wyglądają tam jak na wojnie domowej. Na ulicę wyprowadzono już wojsko, jednak sytuacja cały czas nie jest opanowana. Zgodnie z najnowszymi doniesieniami, w pacyfikacji kazachskich obywateli weźmie udział organizacja CSTO złożona z Rosji, Armenii, Białorusi, Kirgistanu, Kazachstanu i Tadżykistanu. Póki co nie ujawniono żadnych informacji na temat potencjalnych ofiar śmiertelnych, lecz jeśli wierzyć lokalnym agencjom informacyjnym, bez wątpienia do takich doszło podczas kilku szturmów na budynki rządowe. Oczywiście sytuacja w dalszym ciągu się rozwija i nic nie jest jeszcze pewne. Zainteresowanych odsyłam na naszą stronę internetową zmianynaziemi.pl.